Wielkie otwarcie Lucky Bloków i za każdym razem, kiedy trafię coś poniżej miliona, jem tą ostrą papryczkę. Zostańcie do końca odcinka, zobaczcie, ile papryczek będę musiał zeżreć. Ciśniemy z pierwszym Lucky Blokiem, słuchajcie, otwieramy sobie chyba te najsłabsze. Mamy tak, raz, dwa, trzy, trzynaście, czternaście Lucky Bloków, słuchajcie. czternaście możliwości zjedzenia tej pikantnej papryczki. Czy ja to przetrwam? Generalnie mam pomysł, żeby kiedyś zrobić takiego live'a na żywo, jak otwieram sobie Lucky Bloki z wami na serwerze i żrę tą papryczkę. Pierwszy Lucky Block, co będzie w środku? Słuchajcie, stresuję się. Zanim otworzę tego Lucky Blocka, spróbuję w ogóle, co są za papryczki. Tfu. Tfu. Ah. Będzie grubo, ja już tu po prostu czuję, ugryzłem kawałek i po prostu czuję, jak mi zdrętwiał cały język. Powiem szczerze, że jestem mega zestresowany, ale słuchajcie, otwieramy. Trzymajcie koniecznie łapeczki w górę, żeby tutaj było coś powyżej miliona, bo ja chyba od tych papryczek po prostu umrę. Uwaga! Otwieramy, co będzie w środeczku. Dawaj coś, dawaj coś powyżej miliona. Jeden milion na sekundę musi być. Co to jest? <laughs> Nie, ty! Jak? Po prostu nie może tak być. I teraz będą mi takie badziewia wypadać? Co to ma być? Ty, i teraz muszę zeżreć tą papryczkę. Dobra, słuchajcie. Robię to dla was. Zostawiajcie łapeczki w górę i jedziemy z tym. Czy ja dam radę? O Jezu. Ło. U, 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 u. Mm. Przegiąłem, słuchaj. Ło. Mm. Fu. Fu. O. Mm. Człowieku. Rozchodzi się po prostu po całej gębie ten smak. Jezu, co to jest? Po prostu masakra. Tfu. Jezu, jak ja mam gadać teraz? Słuchajcie, to jest dwa razy bardziej ostre niż te rameny, które jadłem na poprzednich challenge'ach. Uff, jeśli nie widzieliście poprzednich challenge'y, to koniecznie zobaczcie, ale po prostu ta papryczka, zobaczcie, ona ma w środku jakieś takie ziarenka, ja przez pomyłkę te ziarenko zgryzłem i to jest po prostu masakra. Orcalero, o, Orcala osiemset... <coughs> Momencik. osiemset pięćdziesiąt tysięcy. Pierwszy Lucky Block otwarty. Ciśniemy z kolejnym. Wielkie otwarcie Lucky Blocków. Challenge z papryczką chili. Uwaga! Co będzie w środeczku? <laughs> Nie! Nie może tak być! No nie! Po prostu nie! Ty tak nie będzie, nie! Ja stąd wychodzę. Ja idę, ja idę. Wezmę sobie mniejszą. Mówią, że te mniejsze chyba są mniej pikantne. Albo bardziej. Zobaczymy, słuchajcie, dobra. Nie obijamy się, jedziemy z papryczką. Ciachu, życzcie mi smacznego. Jezu, już to... Uwaga, gryzę, gryzę.
Oj, ło, ale się trafiła, słuchajcie. Wielkie otwarcie Lucky Bloków. Jem pikantne papryczki chili, czy jak one się tam nazywają. Za każdym razem, jak spadnie mi coś poniżej miliona. Lecimy z następnym, słuchajcie, czy ja to przeżyję, po prostu nie wiem, czy ja sobie nie, nie pojaram tutaj kubeczków smakowych, ale dobra, słuchajcie. Czekajcie, mam czkawkę suchą. Trzymajcie łapeczki w górę. Zaraz się okaże, że z tego Lucky Blocka tylko będą wypadać najgorsze. <laughs> Nie dam rady! Ja tego nie przeżyję, słuchajcie. Po. Jedziemy, słuchajcie. Otwieramy kolejny Lucky Block. Muszę to jak najszybciej potwierać. Musimy jak najszybciej tego challenge'a dokończyć, bo, bo jest po prostu masakra. Co będzie w środeczku? Dawaj coś dobrego. sześćdziesiąt siedem. O! <laughs> Udało się! jeden przecinek osiem miliona. Zostawiam sobie tego brainrota na jakiegoś live'a i będziecie mogli go zakosić. Próbuję dla was przygotować trzy bazy sekretów, żebyście mogli sobie ukraść na żywo i później po takim, po takiej kradzieży możemy sobie porozmawiać, możecie zadawać pytania. Słuchajcie, uwaga. Wielkie otwarcie Lucky Bloków z jedzeniem bardzo pikantnych papryczek. Słuchajcie, uwaga.
No! God, please, no! No!
Co to jest za badziewie, ty? Co to jest? Po prostu wykończysz mnie. Och. Nie, nie. Słuchajcie. Jeżeli macie jakieś plomby robione w zębach tak jak ja i nie pamiętacie w którym, to ta papryczka na pewno wam przypomni, które zęby mieliście robione. Idę po mleko. Łapeczki w górę. Tutaj ma być coś powyżej miliona. Jedziemy, łapeczki w górę. Uwaga, dwa przecinek cztery miliona. Kolejny brainrot, który wyląduje u moich widzów. Uwaga. Uwaga, następny Lucky Block. Co będzie w środku? Wielkie otwarcie. Dawaj jakiegoś sekreta. Dawaj, dawaj, żebym nie musiał jeść. Alessio. Jeszcze mało tego, bo nie robi nawet bańki na sekundę, słuchajcie. Przepraszam. Smacznego. Jeszcze mi spadła. Słuchajcie, życzcie mi smacznego. Ja cisnę z tą papryczką. Nie jest łatwo, słuchajcie, dobra, uwaga. O Jezu. Ale ja nie dam rady na pewno całej zjeść. Gryzę jakąś pestkę i to jest po prostu tragedia. Kolejny Lucky Block, uwaga. Dawaj, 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 jakieś sześćdziesiąt siedem. Dawaj, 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 dawaj.
Uuu, udało się! Kolejny, słuchajcie. Otwieramy, otwieramy, co będzie w środeczku. Ziom Sebulon, wielkie otwarcie Steal a Brainrot Roblox, dawaj! dwa przecinek cztery, słuchajcie, ale nie wiem, czy to jest pech, ale trafiają mi się same Brainrot gody. Jeszcze ani jeden sekrecik mi się nie trafił. Na odstrzał leci kolejny. Kto nie ma subskrypcji, niech wciśnie teraz subskrypcję w tym momencie, co będzie w środeczku. Uwaga, co będzie w środeczku. Uuu, uuu, uuu. Ale fart, słuchajcie, ja już mam połowę tych papryczek zeżartych. Gardło ma po prostu pojarane. Zupki przy tym to jest po prostu pikuś. Nie jedzcie tych papryczek. Nigdy nie jedzcie tych papryczek. Obiecajcie mi to, że nie będziecie jeść takich pikantnych papryczek. <laughs> I, i naprawdę jestem przerażony, bo jak mi coś zaraz znowu wypadnie takiego, to ja nie wiem, co ja zrobię. Zostały mi trzy lucky bloki. Wielkie otwarcie, challenge pikantny z papryczką. Ziom Sebulon, łapeczki w górę, uwaga! <laughs> Alessio załatwił mnie. Załatwił moje kubeczki smakowe. Ciśniemy dalej, słuchajcie. Challenge to challenge. Takiego challenge'u jeszcze nie widzieliście i nie będziecie widzieli. Tylko u zioma Sebulona na kanale. Jedziemy. Smacznego! O! Przysło mi w oko! Moje oko! <laughs> Ty w oko dostałem! Czekajcie. Słuchajcie, nienawidzę Alessio. Nienawidzę Alessio. Dobra, słuchajcie, zostały mi dwa lucky bloki. Naprawdę życzcie mi powodzenia, że mi się trafiło coś naprawdę fajnego. Uff, otwieramy, słuchajcie, następnego, ale ja już chyba... Bo to jest po prostu masakra, słuchajcie, uwaga! Dlaczego ja mam dzisiaj takiego pecha? <laughs> Dlaczego ja mam takiego pecha, ty? Po prostu, co za badziewie! Dobra, słuchajcie. Uwaga! Idziemy po pesteczki, gryzę pestki i zobaczymy, jaki będzie tego wynik, bo to jest naprawdę bardzo słaby brainrot. Uwaga! Ojej, wow. Słuchajcie, ostatni lucky block. Jedziemy z tym i kończymy ten temat, bo to jest po prostu przegięcie. Ostatni raz chyba taki challenge, słuchajcie. Otwieramy wielkie otwarcie. Uwaga, co będzie w środeczku? Dawaj jakiegoś sekreta, dawaj, dawaj, dawaj. No zakończenie, dawaj, dawaj, dawaj. Nie! <laughs> Słuchajcie, wargi całe pojarane. Po prostu na... <laughs> największy pech z tych wszystkich openingów, słuchajcie. Uwaga, jedziemy. O Jezu, ale już... O! O!
Miałem naprawdę bardzo dużego pecha w tym odcinku, ale to nic, zbieram dla was sekreciki. Tak jak widzicie, już mam na koncie kilka fajnych sekrecików, które będę chciał wam rozdać na jakimś kolejnym live'ie, który wcześniej zapowiem. Jeśli chcesz wziąć udział w wielkiej kradzieży na żywo, zostaw subskrypcję, łapeczkę w górę i koniecznie swoją nazwę Roblox w komentarzu pod tym odcinkiem. Widzimy się w kolejnym odcinku, cześć!